Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcineczku z CSGOempire. O i proszę. I Dice nas przywitał. Także zostaw lajka od razu na starcie. Pięknie, w sumie, kurde, chciałem tak na odpierdzieć, żeby była równa liczba. No ale kij, lecimy. Zostaw lajka, zostaw suba, jeśli jesteś nowy na tym kanale. A jeśli sam chcesz zagrać na Empire, to masz pierwszy link w opisie. Double, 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 będzie, double, będzie, double, będzie, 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 nie będzie. Kurwa. Tak zakręciło, że myślałem, że będzie. To się normalnie spluł całkowicie. No nic. Empire to jedna z waszych ulubionych stron, patrząc na wyświetlenia. Także będzie Empire, bo już za dużo tego faila w ostatnim tygodniu. Czas na coś nowego. A jeśli ty byś chciał zobaczyć jakąś stronę, drogi widzu, no to napisz w komentarzu. Chętnie zagram. Tylko nie piszcie CSGO Poligo, bo tam mnie na pewno nie zobaczycie. Jeśli chcecie jakąś inną stronę, której jeszcze nie było, to dajcie znać. Mogę wam nagrać. Sprawdzić, obczaić, co to jest. Dobra, stówka miała być, stówkę mamy. Skrzynek nie będę nawet patrzył. Coin flipek. Też raczej nie. Coin flipek mnie nie będzie interesował nawet. Nie. Ja zostałem przy ruletce. Klasyczek jest najlepszy. Dobra, wbijamy za trójeczkę. Tu damy sobie siódemeczkę na tero. I staramy się coś tutaj urwać. Let's see. Okej. Tero nam siadło. No to robimy teraz pykę tak i dyszka tak. Może będzie 1 na 2 system. Albo będzie szło w podwójnej. No zobaczymy zaraz. To typu taki minimalny trening 5 czy tam 6. Dice'a nie będzie, bo za szybko będzie tero. Czyli będzie dwójkami szło. Wiecie co, ja zaryzykuję na Dice'a. Coś mi się wydaje, że Dice'ik może tu siąść. A jak nie, to idziemy w CT. To by może było mądre. Nie wiem, zaraz zobaczymy. No ale lepiej, żeby posypało trochę Dice'ów, bo... O! Aj! No okej, prawie. No ale nic, nie ma tragedii. Damy tą trójeczkę, damy dyszkę, żeby się odrobić na 0, na 100 coinsów. Będzie dawać dwójkami? Kurde, nie wiem, nie mogę rozkminić. No, nawet nie ma dwójek. 1, 2, 2, 1. I teraz co? Znowu Tero. Później dasz Dice'a. Nie wiem, naprawdę nie wiem, ale pójdziemy sobie tak powoli.
Z takim przeczuciem. Może się nie natnę. No kurde, ewidentnie nie mogę wyczuć. Nie, w ogóle nie wiem, jaki tu może być pattern. No nie wiem, mogę też grać byle jak YOLO tak zwane. No nie wiem, dać sobie tak i dać sobie ósemkę z dupy znowu na Tero, żeby teraz nagle Rain. Jakby double, że teraz Rainy będzie dawać, ale nie wiem. Czarna magia. Nie idzie tego przewidzieć. No zobaczymy. No i dał Tero, czyli nijakie wzory tak naprawdę teraz daje. Wiecie co, poczekamy, aż szyba da nam coś lepszego. Dam piątkę tutaj i pójdziemy zagrać może jednego, dwa małe coin flipy. Niech to trochę kurde zleci. Bo normalnie, no nie wiem, nie mogę ugryźć tutaj nic z tego. Uff, dawaj, damy tu i tu. Aha, nie mogę do dwóch naraz. No to nieźle. Co jest? Dobra, dajmy tu i dajmy tu. Jedno siadło. Drugie siadło. A, trzecie siadło. Super, że to były coin flipy po trzy monety. Dobra, to jeszcze czwarty w pakiecie. Dobra, to musieliśmy już przegrać, bo już była za duża suma. Dobra, wracamy z powrotem tutaj. Damy 3,91 i dyszkę na CT. Ej, kurwa, nie ogarniam tego, co się dzieje, ej. Nie jestem w stanie ugryźć normalnie, co się dzieje na Empire teraz. Nie wiem, szczerze, może będzie dice. Zwykła piątka i tyle. Prędkość na progu jest. Dobra, siądzie, wow, okej. Już mnie tak trochę zmyliły te dwa CT Etero. Dobra, odrobiliśmy się, ale teraz da pewnie Tero. Wiecie co, będę grał po swojemu po prostu. Trochę tak na popierdolony sposób. Nie będę tutaj robił jakichś analiz chuj wie czego, po prostu na szybko i tyle. Będzie double. Nice. No widocznie to się bardziej opłaca grać w ten popierdolony sposób. Będzie triple teraz. I będzie TCT. <clears throat> Teraz da ładnego tripla. Triple łyżki. A później będzie CT.
Dobra, nie, ale jest CT. Jednak opłaca grać się chyba swoim systemem. W sumie może dać teraz znowu Dice'a. Dam 25 znowu na CT. A później dam na Terro i na Dice'a. Także zobaczymy. Okej. Chuja mi to dało. Może być z comebackiem, dobra, zobaczymy. Pyk. Pyken, myken. I lecimy tak. Dajsik nie będzie. Zbyt powolnie na progu. Będzie Terro, ładnie. Teraz będzie Dice. I damy 20 na... Znowu na Terro. Także nawet jakby nie było Dice'a, ale będzie, bo ja tak mówię, to będzie mieć 200. Dobra, dobra prędkość na progu, ale zbyt powoli. Ale siadło. Lecimy dalej z Terro. Damy dyszkę. Damy 20, bo tu może nas teraz skasować, że będzie CT i później da znowu Terro. Albo może pociągnie jakiegoś dużego traina, też może być. Zaraz zobaczymy. Nie wiem, co to kurwa miało być. Średnia ta prędkość. Dobra, to teraz powolutku. Piąteczka. Na wyczucie, czy mam rację, czy jednak nie. Ale jest dobrze, jest dobrze. Materiał się kręci. Jest elegancja Francja wręcz. Na plusie 5 dyszek jesteśmy. O tak niby chce, ale nie do końca. Niby jest szybko, ale nagle zwalnia. Dobra, robimy to. O kurwa, bez przesady. Dwie dyszki na Terro, pyken, myken. I wydaje mi się, że tutaj, nie wiem czy przy tym, czy przy tym, może być, że zamknie znowu jako dice. Okej, ładnie, 190 mamy. Teraz może dać... Kurwa, nie wiem właśnie, ale lecimy tym samym schematem. Dyszka, pyk, pyk. I możliwe, że w najbliższych trzech znowu będzie dice. Że zamknie. Że będzie otwierał dice i zamykał dice. Takie też czasami już bywały. Dobra, prędkość. O. Ale zwolniło. Dobra, ile tu już mamy? 200. Dobra, lecę cały czas tym samym schematem. Czekamy. W następnym, jak teraz by dało Terro, to w następnym zwiększę na dice, nadam 15 i zwiększymy na Terro.
Powolna prędkość, więc raczej nic z tego nie będzie. Tero ładnie siadło, ale nie zamknęło w ogóle. Dobra, trochę przy pistachio zrobimy YOLO betting. Wydaje mi się, że może być train. Chyba że teraz gasi, bo tu były jedno otworzyło, czy zamknęło, jedno otworzyło, cztery i teraz może zamknąć znowu CT. Dice'a nie będzie, bo jest zbyt powolne. Ale lecimy dalej. Stero, ładnie. 220, kurwa. Ryzykować, damy dyszkę. Nie będę tutaj zbytnio napierdalał, ale damy 4 dychy teraz pyk. Mam nadzieję, że nie spalę. Mam nadzieję, że nie spalę. Bo to by było 250, jakby siadło Tero. Jest dobra prędkość i zwolniło. Ale mamy Tero idealnie, czyli idzie ładnie na training. Dobra, dajemy 15, bo może teraz ukąsimy i 35 na 270. Kurde, ja bym chciał, żeby to dało tak cały rząd, żeby było Tero. Prędkość chujowa i nie będzie. I zamknęło. Ile dało? 6 sztuk. Kurwa. Jeszcze jakbyś tak pociągnął do końca dwa, to by było idealnie. Wiecie co? Mamy profit 100%. Nie będę tutaj też przepierdalał wszystkiego. Dwa bety zrobimy na Dice'a jeszcze i kończymy. Prędkość chujowa, Dice'a nie będzie. Będzie Terro. Więc drogi widzu, zostaw lajka, zostaw subika i napisz, jaką stronę chciałbyś jeszcze raz, albo chciałbyś pierwszy raz zobaczyć na tym kanale. A jeśli sam chcesz zagrać, to wiesz, pierwszy link w opisie. Dobra, dyszka i kończymy balety. Dobra prędkość. I zwolniło. No nic. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcineczek Ci się podobał. Wreszcie, kurwa, odcinek z profitem. Wreszcie. Podwoiliśmy, no prawie podwoiliśmy swój wkład. Jest zajebioza. Lecę oglądać kwalifikacje do Majora. Trzymajcie się i nara!